Dobrego.
Nie no, my mamy, bo jest opłacany.
Właśnie, Pingwina nie ma dzisiaj, nie? Nie ma.
Nie wołam go nawet, no bo to szkoda.
<clears throat> Szkoda, żeby patrzył, jak przegrywamy.
Michał z Piotrem to jeszcze, okej.
<laughs> Szkoda, że się patrzył jak...
No,
Szkoda jego psychiki.
No, ostatnio już powiedział przed meczem taki, wiesz, spalony, nie? A potem tak po meczu, o, tu jest dużo do nauki, dużo do pracy.
Takie nie, na chuj wygrać to armii.
Co? No bo chcieliśmy się sprawdzić, nie?
Tak ma więcej cierpliwości niż kurwa tamten.
Tak.
ale nie, bez kitu, szczerze to powinniśmy Faceity sobie grindować cały czas, zamiast <laughs> zbierać do armii, nie?
Znaczy, no wtedy tak było, że my dosyć mieliśmy te zgranie, nie? No i co? No i postanowiliśmy na te Faceit iść, nie?
Powinniśmy grać.
No ale to nie jest kurwa magii, to teraz Michała nie ma cały czas, no fajnie było jakby Michał, tak? No bez urazy KND, ale no wiesz. Po prostu znaleźć tam pytanie jakieś, nie?
No ja wiem, no ja nie jestem piątką, tak? Ja mam swoją piątkę, wy macie swoją piątkę.
<coughs> Ty jesteś jedynką.
No, pomagasz nam, żeby po prostu ta piątka była na swoje teraz. Ale no i nie.
Albo też na Faceicie są turnieje takie, nie? Że możesz sobie iść i to też jest spoko, bo są to turnieje na przykład pierwszy, trzeci level albo...
Ale wiesz, trzeci level, jak gdzie to jest pierwszy, trzeci level, tak, no to każdy sobie robi nowe konto, nie?
No właśnie nie każdy, bo grałem z kolegami i tam nie masz tak dużego poziomu na tym
Znaczy, no wiesz, no to...
turnieju.
Wiesz, jeden na ileś tam, nie?
Dobra, daj ready.
Ja tu się z Negevem rozkręcam. <laughs> Oj, tak nasze staty powinny wyglądać w meczu.
Tak Daw zawsze mówi i my przegrywamy.
<laughs>
Co?
Tak, jest to dobre.
Manio się rozłączył.
Ja nic nie powiedziałem. No, Maniowi kurwa, jak on olejek z dupy wyskoczy.
Ej, ale tam, spokojnie, bo już mam Steama włączonego.
Busta, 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 dawaj, dawaj busta.
O, kurwa!
Ty, ale oni strzelecko jakoś...
Ale dobre.
KND.
Oni strzelecko jakoś nie są, okej.
Masz to.
I tam dwie osoby.
A, zobaczysz. Podczas meczu.
No ja wiem, że zobaczę podczas meczu, ale...
Dobra, nie,
Daj rady.
Streama też znowu?
Daj rady.
chłopie takie piki daje.
No 10.
Ja mu też takiego dam.
levele, no. Nie,
Oni już mają zniszczoną psychikę.
nie.
Tak.
Oni już są bez psychiki.
Ja wjechałem.
Zawsze jak ja to słyszę, to przegrywamy.
Ja mam 20%.
No.
<laughs>
Dobra. Mhm.
Ja mam 36.
Ja mam 5.
Lecimy dalej. No, ale to już twoje poziomy, tak?
Tak nam dało te silvery wtedy, nie?
Ty, skąd to tam?
Cześć bieda.
Jeden szybki wpierdoli do domu.
No, szybko będzie. Ja się z nimi zakumplowałem.
Gdzie?
To są moi kumple teraz. Lecimy. Nie, no jednak nie mój kumpel. Niebieski do strzału. No póki co na drzewce nie są zbytnio. Znaczy przynajmniej tego nie pokazują. Oni sobie to sprawdzają. Jeszcze jakieś mołotowy, jakieś rzeczy, nie? Z tego co widziałem na tym... A, coś jeszcze próbują.
Tak. My kurwa spoceni siedzimy ich napierdalamy.
Tutaj mi się mega trzęsie. A jeszcze jeden na pleców.
Dobra, słuchajcie, jak zaczynamy Potero, jak zaczniemy Potero sobie, to idziemy w pierwsze, znaczy nie pierwsze tempo, tylko nie wiem, tam do 30 sekund poczekamy sobie, wjedziemy
Czemu?
Za mało. Pamiętaj, że to jest duża mapa.
a to sobie tu staka zagramy przy schodach.
No dobra, ale pamiętaj, że to jest duża mapa i tak. Masz jeszcze troszeczkę przejścia. Musi sobie zostawić tak co najmniej 40, żeby jeszcze opanować side, nie?
A co wy czekacie do 30 sekund przed wieżą?
30 sekund czy minutę 30?
No do 40. 40 sekund.
40 sekund.
O kurde, to oni poskracają na pewno.
Aż tyle czekacie? No. My wjeżdżamy w pierwsze tempo od razu.
<coughs>
Ale to jest wasza taktyka.
Taka taktyka.
Tak.
No nie wiem, no jak tam...
Naprawdę? No, dawaj, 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 dawaj.
Ej, my się tu blokujemy, oni mają lepsze.
Dawaj.
Jeden po dwóch lewych, ten na środku.
Ty, mówiłem. Nie, post.
Tu lepiej po CT jest, bo tam się blokujemy. Za mało miejsca, żeby wychylić.
Chyba.
Switch nam, no. Albo stay będzie, nie?
A co mają? No raczej nie zrobią. No. A ja dobra.
Albo się będą bawić i dadzą szansę, no nie wiem.
Nie.
Wątpię.
No. No
Oj, też pewnie chcą jak najszybciej skończyć.
Szczególnie ten jeden chłop, nie?
Lepsi, lepsi.
Oni coś się to mają.
No, zobaczymy, co to będzie.
Chodź do tego ci przyjdę. Plecy masz, tak?
Dobra.
Nie.
Czyli co, mamy stać po prostu przy schodach mamy tam.
Nie, no dobra, no zagrajmy po waszemu w takim razie, no dawajcie to jeszcze.
W sensie, no ja nie wiem, zraszował wszędzie. <laughs>
No ja
No, po prostu.
Zraszuj.
nie, ja bym poszedł szybkie B.
No to zraszujmy schody, tak.
No dobra.
Ja dam smoka na prawo od elektryka.
Nie ma. O ile nie ma jakiegoś aima boga.
To ty rzucasz flesze, Darf, od razu.
Lećcie, lećcie bez zatrzymywania.
Tak.
O, dwójkowo grałem B.
Ale ten jest friendly fire.
Jest.
Podpisz, podpisz, pod pakę, pod pakę.
No już daję.
Dwóch, już wszyscy zlutowali.
Wchodzi w sajta.
Już wszyscy zlutowali.
No jak my tu wchodziliśmy 20 sekund, to co się dziwić. Możemy to jeszcze raz zrobić na eko.
Ja i 2, 2, 1.
Co ty mówisz, Miki, co?
To jeszcze raz możemy zrobić.
No. Ja gram jak widzicie.
Nam idzie, słyszę.
O kurwa, wyłapałem.
Na prawo jest.
Koło białych.
Jeden cały czas nam idzie. No co, że tak powiem, szybki wpiedzie do domu. No, dobrało dosyć takie wysokie. Wysokie rangi. Znaczy rangi, levele, face it. Zobaczymy.
Dobra.
Rampą teraz?
Tak, gramy ze smokami.
Ze smokami w sensie, że ktoś rzuca wcześniej, czy jak?
Ja dam na gap.
Dam na gapa.
Ja mam na coś dać, czy macie już pomysł?
Ja dam na lewą.
Dasz do side.
Ta, ale headshot czy prawy, lewy?
Leci na gapa.
Prawy lewy. Czekajcie, mam smoka.
Ej,
Palili.
No nie wchodźcie, poczekajcie, spokojnie.
przerzucę wam pakę.
No.
Przerzucę wam pakę i patrzę plecy.
Leży daszek, nie?
Patrzę plecy żółtych.
Czekajcie, nigdy nie smoke.
Nam idzie. Przy.
Przy workach jest. I drugi na górze.
Czekaj.
Będę patrzył te plecy, możesz.
Gap już zszedł podobno.
Tak gdzieś.
Do prawej. Stop.
Coś próbujemy gdzieś indziej?
To jest!
Cokolwiek? Jest przy tym schodach.
Proszę.
Skrócą was za plecem.
Okej. Jeden zewnątrz. Widziałem go.
Nie wiem, szczerze bym biegł na mida co rundę powypieprzyć.
No chuj, no kup się pijemy, zobaczymy, ale... Ewentualnie zagrajmy to B pod schodami trzech mita i chuj. Ja pójdę schody.
Sorry.
Dzięki.
Dobra.
A, nienawidzę tych fleszy górą. Jest gdzieś za skrzynkami. O, flesze jeszcze.
Jeden w sadzie na pewno jest. Czekam na was.
Nie wiem.
Za białą. Paka przy schodach, pod schodami. Brawo.
Dasz radę przejść do A?
Nie.
Ezio, jak chciałbyś grać na ludzi, którzy mają ponad, nie wiem,
Wziąłeś go?
2900 elo na Faceicie, no to zapraszam cię, nie?
Jest, headshot. Czy nie headshot, tylko... Dobra.
Nie wiem, że Ezio, ty żartujesz, ale...
Chodźcie, zagramy sobie fejka podaję i cofniemy pod B. Zostańcie tylko we dwóch na plecach.
Ja zostanę. Ja przy midzie.
Iść solo mid, nie?
Ja idę no AI.
Na pierwszy kontakt. Ja rzucę mola pod wodę.
Jedziesz przy device.
Drewno, drewno, drewno.
Device.
Nie no, co ty robisz?
Kurwa, przy białej working.
Nie. No nie. No nie teraz. Laga dostałem. Nie.
Dawajcie szybko, szkoda czasu już. Bym wolał Faceit zagrać za ten czas, nie?
Wygrajcie co chcecie, bo to bez sensu tam gadanie.
Wszystko działa.
Idę tego mi.
One way, a on sobie nade mnie drugi raz. Nade mnie, po headzie.
Chodź się.
Aha.
Schody mogą być. Na mi idzie jest jeden.
Aha, on tam jest. Przy białej tam na tych boksach takich.
Skraca rampę. Tak.
Został 32.
Kenda, weź rzuć AWP.
Kenda, oddaj mi kocha.
Komu?
Albo dobra, nieważne.
Kurwa, jak nawet Miki ma jednego fraga, to coś znaczy.
W sensie, no ja biegnę przed siebie, nie? I wyjebane mam tak naprawdę.
Nie będę.
Ja mogę mieć 1,20 nawet. Się nie przejmę tym.
Mhm. Mogę mieć zero w ogóle. Wszystko. Ja zaskakuję drabinę sobie jesteś tutaj.
Jeden ogólnie AB przed drewnem.
Mit jest.
Dwóch pod B.
Coś pod A chodzą sobie.
Wszedł elektryki. Tu bliżej standard.
Jest dwóch.
No dwóch chyba.
Kurwa.
Co?
Gramy 20 minut. Znaczy niecałe 10 minut. 7-0.
I sobie szybko się skończy.
Ile gramy?
10 minut około.
No i dobra.
Nie Maciek.
Daj busta mi chodź.
Tu się bardziej, nigdy tam, bo on szybciej zobaczy, jak ja skaczę.
Jest, 3H.
No i co ja mam widzieć, o.
Kurwa.
Tutaj jest boost. Oni skrócili tego. Rampę. Aha.
Konak.
I dzięki za usunięty komentarz.
No jak wam minął dzień, panowie?
No, szczerze.
Co?
Jak wam minął dzień?
Cały dzień Fortnite'a z KND żeśmy.
Spoko.
A, coś tam sobie.
<laughs>
W sensie wstałem o 15, więc 14.
Coś tam sobie Fortnite'cika.
No.
Nic mi nie minęło praktycznie.
Pierdolę, nie, no nie.
Nie, chłop głowy nie ma.
Nie.
No chyba, że lecimy wszyscy w dół i tyle.
Możemy.
Nie ma sensu.
Całkiem poważnie mówię, nie?
No ja też mówię no całkiem poważnie, nie? No bo...
No żeby kurwa jakieś kary nie dostać na armii, nie?
Nie, nie.
Za co dostaniesz karę?
Ja nie wiem, jak to jest, no dobra, jest, kurwa.
Że poddajesz mecz?
A, kurwa.
No to miałem 64 tiki. Oni ją poskazują.
B plus jest.
A, no wywali się.
Dwóch
Dobra, jest jeden frag, to jest git, jest git dla mnie. Ja jestem już zbawiony.
Nie wiem, nawet czy shiftem nie trzeba, nie?
Do domu.
Nie no, może żebym jednego fraga zrobił.
<laughs>
Coś tak jakby przycina, nie? Tego dive'a. Czy mi się zdaje?
I tyle.
Chodź mi dać boosta.
Oni grają 2, 1, 2.
Czekaj, zobacz. Poczekaj, smoke dojdzie. No kurwa mać, jak?
Lukę miał w lewym, w prawym górnym rogu.
Kurwa, hałasuję w tą. I we w tą. O, siema, mordo.
A.
Cóż tam kurwa, po prostu lepsi, no.
O,
No. Będzie lepiej.
ja pierdolę.
Ja mam pakę w ogóle.
Mam fraga! Nie, to jest KD.
O.
A.
Jaki podniecony.
Ja pierdolę, ty to bardziej się podbierałem, teraz jak pierwszy raz CS-a gra.
Szkoda, że CT nam nie dali, byśmy pofragowali więcej, mi się wydaje.
Tak.
Może. Tak.
No ta, no słuchajcie, no. To jest oczywiste chyba.
Tak.
O kurde.
<laughs> Ja pierdolę.
<coughs> No.
Patrzcie, robimy tajemniczy wjazd teraz, co nie?
<coughs>
Pa.
Ale widzicie, kurwa, to jest właśnie ta
Idziemy.
No, dawaj.
magia, kurwa, teamu, że gość sobie spoko mógł pikować tą te schody, nie?
Idziemy A. Ja rzucam teraz smoke'a od razu pierwszy na shorta i pierdolamy rampę.
Ale oni to smokują i palą za każdym razem.
Tak.
No ale
Pierwsze tam nie wejdzie.
No właśnie.
wiem, przebijacie smoke'a.
No tam dwa palaki.
Malaka wejdziesz.
Piszcie to mam.
No i co, przebiłem. Ale kontencik, nie?
Konek, konek, tak, kurwa, nie!
Ej, ale Dave, uspokój się, bo ci ludzie oglądają.
No i sam.
Po głowie chyba dostał.
Kurwa.
Ciebie całe trzy osoby cię oglądają całe, nie?
Widzicie?
Będę was kierował za...
Na kierownicy. Ej, podnoś kierownicę i grałem na kierownicy.
Ja pierdolę, co tu się odjeba.
Ja pada podłączam na padzie, będę grał.
Kurwa,
A widzisz, Darp, dzięki mnie twoja oddało i zabiłeś.
Dwa razy.
Dobra, zaraz powiem.
Ej, nie może tak być.
Dajcie Maćkowi wygrać.
Jak?
Tak.
<laughs> Ja bym ich zabił, co ja? Co ja sobie żartuję. Ezio, Ezio. Pierwszy.
Nie zapomniałem, co miałem powiedzieć.
Pajak mu ten, pod nogami.
A, zauważyłem, że jak ja się tak wpierdala nogama, po prostu kurwa przecina wszystko, to mnie chuj.
Ej, dobra, to lecimy. Ej, lecimy PM-y, nie?
O, dobra.
Ostry jak przecinak.
Dawajcie, chodźcie tego mida, wejdziemy wszyscy, chuj. 13-0, jebać.
Spoko, po CT.
Patrzę, że 4 kurwa na 10.
O.
Mam dwa. Lecimy, lecimy. Go!
Ej,
CT. CT i już pod tym, pod rusztowaniem jest. Ogólnie my już, powiem wam widzowie szczerze, my już gramy sobie na totalnym takim chillejce, tak sobie o lecimy, lecimy i tyle.
Konek! Na szybko zagrałem jak pojebałem.
Bo no, szczerze, <laughs> podłączył pada.
Kurwa, jaki wiec, co jest? Czemu ja na...
Podłączył pada.
wykręć się, mister.
<coughs> Ale chodzi o to, że gramy po prostu tak, bo i tak wiemy, że tego nie wygramy.
Dobra, patrzcie na to, na padzie zabiję go.
Wiemy, że tego nie wygramy. Dlatego tak gramy sobie teraz.
Nie udało się.
Randomowo dosyć.
Trzeba było trzymać celownik.
Trzeba było na kierownicy, a nie.
<laughs> Trzeba było nitro dać.
Tak jak ja dzisiaj, nie? <laughs> Na MM-ie.
No.
<clears throat> Dobra, zrobię najważniejszą rzecz w tym meczu. Rzucę smoka.
Darp, dawaj, dasz radę, zabijesz.
Oni myślą, że idziemy.
O, Maciek. Jak to się stało?
Nie wiem, nie mam chuj do CTS-a, nie?
Jezu, nie.
No nie! Tak się z nim ładnie bawiłem. Tak było fajnie.
No nic, no. Teraz CT.
Dobra, włączam pada, teraz robimy comeback.
15.
CT, bo to jest CT-sided mapa po prostu i tutaj dlatego.
Zagrajmy wszyscy mida.
<laughs>
Nie no, ale co my gramy, mamy kurwa... Co mam zrobić, jak tam 10 level face daje?
No.
Idziemy w piątkę na A.
Ja idę B.
Ja możemy tego mi zagrać.
Co robisz, kurwa?
To idźcie mi, ja idę B.
Chodź.
I czemu ja idę, co jest? A, bo...
Rampa jadą. Rampa.
Aha, ok.
Drabina, let's go.
<laughs>
Dobrze.
Ja czasami myślę, że ty jesteś chory, Dave, naprawdę czasami trochę tak.
Jazda.
Jazda z kurwami jak dzika.
Ej, nie, nie można tak. Nie można tak.
Jest! Nie, a.
GG. 26 minut.
Kurwa.
Dobrze jest.
Dobra, ja zbijam.
Trzeci jestem, nie jest źle.